Hej, e, wiecie, tak sobie pomyślałam, bo ja osobiście tak funkcjonuję teraz, że <laughs> wiem, że jest ta rekrogradacja, retrogradacja to się nazywa, Merkurego. Ten Merkury się tam cofa i po prostu ogólnie w ogóle do końca, jeszcze przez najbliższy miesiąc, dokładnie do szesnastego listopada ma być jakaś masakra w gwiazdach. I ja tak <laughs> ciągnę do tego szesnastego przyszłego miesiąca. I tak sobie pomyślałam, że Wam zrobię, żebyście sobie wybrali po jednym kamyczku. Cztery kamyczki zrobimy. Yy, takie proste, jakieś czytanko, co <laughs> jak sobie poradzić z tym, jak sobie poradzić z tym czasem najlepiej, no, bo to jest taki moment naprawdę stosunkowo ciężki, słuchajcie, to nie będzie łatwe. Dla większości ludzi, bo niektórzy są tacy, mam taką znajomą, która teraz kwitnie, kreuje, w ogóle jest... No właśnie, czyli może nie będzie tak źle, <laughs> może dla niektórych to będzie rewelacyjny czas. W każdym razie, e, tak jakby co się będzie działo dla Was przez ten miesiąc i porada, tak? Po prostu. O, sąsiad zaczął wiercić, uuu, będzie szał. No dobra. Mm. No tak, no tyle. <laughs> Zrobię pauzę. No dobra, sąsiad się trochę uspokoił. Słuchajcie, cztery kamyczki. Zielony, niebieski, żółty, różowy. Zaczynamy od zielonego, tak? Zielony kamyczek. Tutaj sobie po prostu powyjmę po jednej karcie. Piękne karty przyszły do mnie, to już mówiłam, tak. Śliczne, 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 cudowna, mięciutka energia. A tak sobie już je rozłożę w ogóle we wszystkich jako kartę główną, słuchajcie. Piękne są. Mm, nie mogę się napatrzeć na nie. A do tego tak, żebym wiedziała, co się dzieje tutaj. Proszę bardzo. Mhm. Tak, tak, powiem Wam, że nie ma, jak jest gorszy okres, to nie ma co się tutaj załamywać i płakać, bo to w niczym nie pomoże, tak? A pomóc, jedyne co może pomóc, to starać się to oczyszczać i myśleć pozytywnie. To jest jedyne, co może Wam pomóc. Narzekanie i martwienie się nie pomoże. I trzeba o tym pamiętać w najgorszych momentach nawet. Do tego talię śliczną, którą dostałam od kochanej Madzi.
No, w pierwszym momencie jakby nie... Są moje w ogóle pierwsze karty po polsku, co jest też takie troszkę dziwne, ale super. W pierwszym momencie nie, nie byłam zachwycona, bo grafiki mi nie, nie pasują zupełnie, ale, ale mają fajne jakby treści, treści przekazu, to że po prostu skorzystamy, zobaczymy, co tutaj chce. Co nam chcą przekazać. No dobra. Zielony kamyczek. Zielony kamyczek, słuchajcie, ma... Tu sobie przesuniemy. Mądrość. Powolutku, ale do przodu. I tutaj jest przepływ miłości, który wspiera twoje sny, tak? Twoje marzenia. Wolno i do przodu, proszę bardzo. Do tego wisdom, czyli mądrość, piękne nowe karty. Się drzewa odbijają. <laughs> Piękne mam drzewo za, za oknem. I o, czakra ucha. Uuu. Czakry ucha. No bo wiecie, czakry to nie tylko te siedem czakr, to jest też dużo mnóstwo mniejszych, tak? Przeczytamy. Zauważ przesłania, które pojawiają się w formie dźwięków, muzyki i słów, zarówno ze źródeł zewnętrznych, jak i z wnętrza Twojego umysłu. Te przesłania są prawdziwymi odpowiedziami na Twoje modlitwy. Więc jak nie jesteście pewni czegoś, to zobaczcie, co Wam przychodzi. Kto, co ktoś mówi, gdzieś obok przychodzi, mówi, o, będzie dobry dzień. O, będzie dobry dzień! <laughs> Kumacie. Albo jakaś piosenka leci w radiu i Wam jakby w głowie za, usie, za się usiądzie, to tak też na zwrócić uwagę. No ale podstawowa Wasza karta jest mądrość. Mądrość. I ona tutaj taka piękna z tym, z tą sową piękną, białą i takie w ogóle to jest wyczyszczone, wymrożone tym śniegiem, piękne. Hmm. Czy kiedykolwiek ktokolwiek Ci powiedział, że jesteś mądra ponad swój wiek? <laughs> Teraz jest czas, żeby poprosić siłę wyższą, ja bym tutaj powiedziała, żeby pomogła Ci w jakimś wyzwaniu, tak? A jednocześnie pamiętać, że mamy, mm, jesteśmy w przepływie miłości i wsparcia, tak, z góry. No ale tutaj zielone kamyczki, tu jest takie uczucie powolutku do przodu. Tu jest takie uczucie, mm, że wy się gdzieś coś tutaj, troszeczkę się, troszeczkę się miotacie. Coś tutaj jest takiego, że nie jesteście pewni, nie do końca sobie ufacie. Troszkę wątpicie jakby w siłę wyższą. No ale to jest taki czas, no. <laughs> To mogłoby być równie dobrze dla mnie <laughs> czytanie. Eee, zaufać temu, tej sile wyższej, zaufać tej mądrości, która jest w nas i która jest ponad nami i temu, że wszystko się dzieje w najlepszy, właściwy dla nas sposób, tak? I zwracać uwagę na to, co jakby do Was dociera jako dźwięk w muzyce albo w tym, co ktoś mówi.
Hmm. To takie wiecie, no. Po prostu starać się myśleć pozytywnie, tutaj cały czas mi mówi też, mimo że coś was tam gniecie, coś się martwicie, to starać się mimo wszystko patrzeć pozytywnie na wszystko. Jak zawsze, ale tutaj może to być cięższe, jakby przypominać sobie nawet pięćdziesiąt razy dziennie, tak? Że spoko, powoli, nic mi nie pomoże, jak będę się martwić, nie? Niebieski kamyczek. O, no wy tutaj macie zupełnie inaczej. Czakra trzeciego oka, słuchajcie, transformacja, uczenie się i kiedy y, skupiam się na swoim wewnętrznym świetle, y, widzę świat poprzez pryzmat miłości. No tutaj jest zupełnie inna energia, tu jest takie właśnie bardziej w duchowość idziecie, w taki transformacja główna karta, tak? Piękna karta, zobaczcie, jaka śliczna. Jaki śliczny elfik. No nie elfik, wróżka. Transformacja. Wróżka tutaj mówi Ci, żeby poddać się transformacji, jaka zachodzi w Twoim życiu, która się dzieje dla Twojego najwyższego dobra. Jakby ciesz się, zaakceptuj tą transformację. Najlepsze ma dopiero nadejść. Och, to też mogło być dla mnie w sumie. Uczenie się też takie, wiecie, to uczenie się, żeby być takim pięknym, silnym drzewem z korzeniami zapuszczonymi, nie bać się zapuszczać korzenie. Czakra trzeciego oka to jest takie... Możesz bezpiecznie ujrzeć energię miłości we wszystkich jej formach, takie jak anioły, aury i wizje. No, że możemy widzieć więcej niż, e, niż, e, niż ten świat materialny, tak? Ale to jest bardziej coś takiego, że wiecie, czasami naprawdę nie dzieje się najlepiej ogólnie, <laughs> jakby ktoś spojrzał na to racjonalnie, to o matko, ale macie w środku takie głębokie przekonanie, że wszystko będzie dobrze i że ułoży się w najlepszy możliwy sposób i ja też czasami mam właśnie takie, jak mam takie dni właśnie, że wszystko będzie dobrze, no to się ułoży i patrzę <laughs> na tą swoją rzeczywistość racjonalnie i okej. Okay. dziesięć lat temu to bym pomyślała, Boże, co za bzdury gadam i że, yy, że no niby jak to się ma stać, ale właśnie o to chodzi, o to w tym wszystkim chodzi, żeby zaufać tej sile wyższej i pozwolić jej działać, nie? Tylko że tutaj, wiecie, tutaj naprawdę trzeba, trzeba zaufać. Ja tutaj już słyszę, ale nie mów ludziom, że mają tylko siedzieć i ufać, i siedzieć i ufać. To nie o to mi też chodzi, tak? Eee, też jest zupełnie inaczej, jeżeli macie jakby kogoś, kim musicie się opiekować, dzieci, to, to jest po prostu tak jakby, to jest strasznie, eee, no to jest coś, o to trzeba zadbać. Dzieci muszą być zadbane, to jest podstawa naszego jakby, nie, funkcjonowania, słuchajcie, jak mamy dzieci, ale jeżeli macie taką możliwość, że jesteście bezpieczni na tyle, żeby na przykład przez następne sześć miesięcy jesteście bezpieczni, to nie bójcie się robić nowych kroków, nie bójcie się zaufać wszechświatu, że wam pomoże. Wiecie, jeżeli jesteście dość silni i macie dość pełno, dość optymizmu, to nawet jak macie <laughs> środki do życia na miesiąc, to dacie radę, nie?
No słuchajcie, to nie jest proste, to jest bardzo trudne, ale ja często tutaj, jest te, tutaj w tej kwestii to biorę często mm, jakby przykład z mojego chłopaka, który po prostu kiedy go poznałam, on zawsze ma w sobie taki spokój, że wszystko będzie dobrze. On takie absurdalne rzeczy wyprawia, jak na przykład kiedyś, pamiętam, byliśmy, to chyba mówiłam już w tym filmiku, musieliśmy się wyprowadzić do, do mieszkania w ciągu trzech miesięcy z tego mieszkania, w którym byliśmy. No, a tutaj sąsiad zawzięcie wierci, nie? <laughs> Może skończy. A może nie słyszycie. W każdym razie musieliśmy się wyprowadzić w ciągu trzech miesięcy i to nie było opcji, żeby to zrobić jakoś inaczej. Trzeba było, a nie było mieszkań po prostu na rynku do wynajęcia w ogóle. I dostaliśmy cudem mieszkanie. I to mieszkanie, nie wzięliśmy go, bo nam się nie podobało. Co było absurdem z racjonalnego punktu widzenia. Ale ostatecznie skończyło się na tym, że w odpowiednim momencie dostaliśmy dużo lepsze mieszkanie za dużo lepszą cenę, w dużo lepszym jakby, no może nie miejscu, ale w dużo lepsze mieszkanie, po prostu ogólnie czuliśmy się tam dużo lepiej. I to jest to, jeżeli coś nam nie pasuje, nie brać tego na siłę, bo trzeba. Zaufać temu, że przyjdzie coś lepszego, że to jest tylko taka jakby próba. <laughs> Rozumiecie? To jest takie uczucie, nie? Dobra, żółty kamyczek. Come together. Zbierzcie się, zbierzmy się razem, nie? Ale słuchajcie, no ten sąsiad nie, cały dzień nie wiercił dzisiaj, a zaczął dosłownie jak ja włączyłam ten. No to jest po prostu jakiś... Pauza. No dobra, słuchajcie, chwila ciszy trzeba łapać, nie? <laughs> Dobra, żółty. Come together, czyli zbierzmy się razem. Eee, wróżki lubią być e, zajęte i w grupie. Eee, co jakby przypomina, że mm, e, dużo rąk pracujących razem sprawia, że praca jest lżejsza. Eee, pracowanie w grupie pomaga eee, po prostu zrobić robotę, tak? Skończyć robotę szybciej. Reunion of Souls, czyli też macie jakby, widzicie, z kimś innym, znowu, spotkanie z kimś, nie? Tak jakby praca razem, praca w kimś, że jakby jakieś, wiecie, połączenie się z kimś w, w kreatywności, pomaganie sobie. Fajne, fajne, fajna energia. Eee, kiedy poddaję się e, wiarze e, e, I lean on the fate of the universe. Dlatego karty po polsku mają sens, widzicie, bo tylko przeczytałam szybko i było. <laughs> Ale z drugiej strony, e, kiedy zaufam wszechświatowi, spokój staje się, pokój, spokój staje się, e, jak to się mówi, e, prawdziwy. A do tego mamy chroń siebie. Chroń siebie przed nie, nieprzyjazną lub wynikającą ze strachu energią poprzez wyobrażenie sobie otaczającego cię kokonu z leczniczego światła. No to jest to, co ja często mówię, tak?
Takie bardzo uniwersalne, jak się czegoś boimy, chcemy się przed kimś ochronić, wyobrazić sobie, że mamy wokół siebie kokon białego światła. To jest jakby... To, a właśnie, wczoraj też mi właśnie dziewczyna uzmysłowiła, że strasznie dużo ludzi nie wie o tym, że jak oglądacie w YouTubie rzeczy, to trzeba włączać sobie ochronę, słuchajcie, są takie... Mm, jeżeli czujecie, jeżeli coś oglądacie i czujecie potem, że jesteście zdenerwowani, to znaczy, że coś się niedobrego jakby przez ten, przez ten internet do Was dobrało i trzeba uważać po prostu na energię, które płyną przez różne kanały i ochronić się bez względu na to, co oglądacie. Zawsze sobie nałożyć ochronę białego światła, słuchajcie. Chroń siebie, tak? Ale do tego masz właśnie ten, macie to spotkanie się z, jakby z innymi i e, współpraca z innymi e, i to zaufanie we wszechświat, e, jakby w tą zaufanie we wszechświat, no i wtedy jesteście, macie ten spokój. Ale tutaj ja czuję ogólnie, jak mówię o tym wszystkim, czuję takie, taki właśnie spokój wynikający z tego, że macie, że jesteście zajęci, że macie zajętą głowę, że coś robicie, rozumiecie, że jesteście wśród innych. Z tego tak najbardziej wynika ten spokój, to jest takie uczucie. A jednocześnie chronić siebie, żeby, bo chociaż tutaj nie czuję, żeby ci inni od was coś ciągnęli. W ogóle tego nie czuję, ale to bardziej właśnie taki strach przed tym, że coś może się stać. Ale jakkolwiek mielibyście strach, czegoś się boicie, coś wam się tam, jakieś lęki pojawiają, to tutaj jest jakby pokazane, że te zajęte ręce, ta praca z innymi, w ogóle ogólnie takie robienie czegoś yy, odwraca waszą uwagę od tego. I jeszcze do tego zaufać wszechświatowi, to już w ogóle wam się w ogóle wszelkie lęki wyczyszczą. Ale tutaj ten miesiąc wam spokojnie przepłynie. <laughs> Wy to macie luzik tutaj. No nic strasznego, naprawdę. Różowy. Journey, czyli podróż. Zobaczcie, jakiś śliczny króliczek tutaj z tym i muchomorki. Jest czas, żeby przygotować się na podróż. To może być taka, która się po prostu pojawi, podróż, albo planowana. Tak czy inaczej, bądź pewny, żeby być, bądź gotowy, kiedy to nadejdzie, tak? Spakuj swój paszport. No ja nie wiem, kto to będzie podróżował <laughs> w czasie koronawirusa, no ale to ta karta mówi o podróży. Może to będzie nawet podróż, słuchajcie, no jednodniowa gdzieś na weekend czy coś, ale jakaś podróż Was tutaj ewidentnie czeka, tak? Zobaczcie, króliczek jaki gotowy jest, ubrany jak, jak konik. No śliczne są te karty. <laughs> A do tego macie struggle, uuu, czyli troszkę się miotania, takiego troszkę pod górkę, ale to cały czas powtarzam, zawsze ta gwiazdka tam świeci, tak? Troszkę pod górkę, jakaś podróż, coś tu wam się wydzieje. Energia płynie tam, gdzie moje intencje płyną, tak? Czyli uważajcie to, co, o czym myślicie, to, czego chcecie, to jest ważne. Żeby myśleć, jeżeli myślicie o czymś pozytywnie, to to ma większą szansę pójść w pozytywnym kierunku. Jeżeli myślicie negatywnie, to masz większe szanse pójść w negatywnym. Ale wiecie, to też jest tak, że oczywiście są rzeczy, które są jakby nam, jakby to ująć, przeznaczone, ale przez wszystko można jakby z tym pozytywnym nastawieniem przejść gładziej, nawet jeżeli jest nam bardziej gładko, jeżeli jest nam coś Nie wiem, no pewne lekcje jakby sobie, ja w to wierzę szczerze, wybieramy jako dusza do przerobienia. I nawet jeżeli to ma być do przerobienia, to jeżeli, e, jeżeli będziemy myśleć pozytywnie i starać się z tym światłem, a nie stresem i lękiem podchodzić do pewnych spraw, to te sprawy się szybciej i lżej rozwiążą, rozumiecie? Bo to tak jakby mm, wszystkie ciężkie sytuacje mają nam pomóc w rozwoju. Jeżeli my to jakby z tym pozytywnym świat, podejściem i światłem podejdziemy do tego, to jakby szybciej przeskoczymy tą lekcję, szybciej ją przerobimy, tak? Jest takie uczucie. Energia płynie za intencją, tak? A do tego indygo. Osoba, o którą pytasz, to indygo, czyli bardzo wrażliwy, urodzony przywódca. No indygo, dzieci tam, no to, bo to są te karty tej, e, jak ona ma, Doreen Virtue, Vir, no wiecie, taka kobitka. To są karty jej i ona właśnie dużo pisała swojego czasu, bo teraz to w ogóle zupełnie wyszło jakby z tego wszystkiego, no to już pomijam. Eee, dzieci indygo, nie? Czyli ludzie, którzy tak na przykład w moim wieku, czy, czy nawet starsi, którzy się pojawili jako jedni z pierwszych jakby w tej ewolucji duchowej <laughs> na świecie niby. Na niby, no nie niby, no. Strasznie dużo ludzi po sześćdziesiątce, nawet siedemdziesiątce jakby teraz wchodzi w taką duchowość. To są właśnie dzieci indygo, które się urodziły na ziemi już dużo wcześniej jakby, tak? Przed tą rewolucją, która się teraz dzieje. Bo ja naprawdę szczerze wierzę, że teraz się energia zmienia i jest... Świat jest lepszy, jest jakby też szybciej ta energia działa bardzo, jakoś wszystko się, jakby jak sobie coś zażyczymy, szybciej to się dzieje. Okej. Czyli jeżeli tutaj macie, myślicie o kimś konkretnym, to to jest dziecko indygo, czyli osoba indygo, czyli bardzo wrażliwa osoba, która też może być jakby liderem, czyli ma w sobie takie, wiecie, no, przywódcze zdolności. Eee, karta jest śmieszna. O dziwo nie jest taka straszna, bo te karty, tak mówię, średnie są, jak dla mnie. Może się do nich przyzwyczaję, ale ona jest... Co tutaj widzę? Widzę pełnię, pełnię księżyca to na pewno. Tutaj w oknie widzę kogoś, to mogą być strachy właśnie w takim czarnym, ciemnym domu. Tego konika, który tak jakby nie jest w swoim miejscu, na swoim czasie. Tak jakby to, o kim myślicie, też jest jakby troszeczkę zagubiony, jakby mimo że ma w sobie to, to moc, tak jakby nie do końca ją zauważa, takie czuję coś takiego. Czyli uważać, gdzie pchacie energię, tak? Uważać, bo to, co czujecie, myślicie, idzie w świat, tak? Uważać, starać się to jakby oczyszczać, wysyłać bardziej tych, więcej mieć tych dobrych myśli niż złych. Tutaj widać, że troszkę będziecie się miotać, ale jest opieka, tak? Tutaj się będzie wami wyższa siła opiekować jak zawsze. I do tego macie tutaj jakąś podróż, no ciekawe. Dajcie znać, czy będziecie mieli jakąś podróż <laughs> zaplanowaną, czy nie. No, ciekawe to, ciekawe.
No życzę Wam, żebyście przetrwali ten miesiąc. Sobie też tego życzę. <laughs> A ci, którzy mają teraz cudowny i kreatywny czas, no to szczerze, że tak powiem, cieszę się Waszym szczęściem, tak to ujmę. <laughs> Korzystajcie z tego czasu, no po prostu. Najlepszego, kochani.